Witam Was serdecznie. Mamy pierwszą niedzielę miesiąca, Proszowice. Pierwszy targ w tym roku, tak co zapraszam na film. Holender pan mówi?
Tak.
Latający?
Latający.
Ile on kosztuje?
siedemdziesiąt pięć.
<laughs> Bo mi zjeżdża za chwilę telefon. Po... No ja po telefonie. I mamy pierwsze klatki w Proszowicach. U pana tutaj co? Szeki, tak? Diamentowe gołąbki.
Stuwa sztuka.
Stuwa sztuka. Tutaj zwykłe standardy. Też taka...
pięćdziesiąt sztuka.
Tutaj są kupione przeze mnie, to jest wielka niewiadoma jaka cena. Tutaj mamy senegalskie, tak?
Tak, senegalski. Szek na dole, po, na dole trzysta pięćdziesiąt, u góry białe trzy stówy.
Trzy stówy.
A tutaj są basztardy.
Kanarki. Basztardy.
Basztardy po stówie.
Mhm. Po stówie. I tutaj mamy co tutaj? Aborygeny.
Aborygen trzy stówy.
Mhm.
No i te po dwie dychy, te cukrówka.
Sierpówki, co? Super fajnie. No i tutaj te moje cukróweczki z czubeczkiem tym razem. Super, dzięki. Tak. I Kalifornia w jakiej cenie u pana?
Po sto złotych samczyki.
Po sto złotych. I tutaj te mniejsze też?
Te po pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt.
Te, te po sześćdziesiąt.
Po sześćdziesiąt. I tutaj mamy co?
Dwa gołąbeczki, ten dwadzieścia, ten trzydzieści.
Ten białogłówka to jest?
Tak, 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 tak.
trzydzieści. I tutaj mamy co? Kanarek.
Kanareczki, samczyki po sto złotych.
Po sto złotych.
Tak jest.
Taka klatka u pana ile kosztuje?
To nie moje, to jest
To nie pana. Aha, dzień dobry, u pana, no pewnie, że można, nie?
Można dziesięć złotych za gołębie,
dziesięć groszy za gołębie? Za bażanty?
Bażanty po trzysta złotych.
Po ile te Budapeszty? Po dziesięć złotych? Proszę bardzo. I u pana tu jeszcze mamy piękne bażanty.
Te są piękne.
Kolorowe. I tutaj jeszcze w samochodzie pan coś tu schował. I tu mamy egzotykę. Zeberki. Proszę, tutaj jakaś aleksandretta obrożna, zielona. I tu panem mamy z pocztą. Pan mówi, że gołąbki są lotowane, tak?
Tak, lotowane.
Jakiej cenie mniej więcej u pana takie gołębie?
Od stu złotych w górę.
Od stu złotych w górę. To dziękuję panu bardzo. I mamy winerki. W jakiej cenie takie winerki są? Stóweczka. Bardzo fajne gołąbki kiedyś je miałem. Bardzo przyjazne. Pawiczki para.
Para.
I koszt osiem dyszek, proszę bardzo.
osiem dyszek.
Jakiś pocztowy, tak?
Tak.
I tu mamy co? Kochinki.
Kochinki, kury, koguty.
Mhm. I cena takiej parki? Czy to jest zestaw?
sto dwadzieścia parka.
Co to za gęś i ile ona kosztuje?
To jest gęś kołudzka.
Kołudzka.
dziewięć miesięcy ma sto dwadzieścia złotych sztuka.
sto dwadzieścia złotych sztuka. Super, dziękuję. Holender pan mówi?
Tak.
Ile kosztuje taki Holender?
Proszę pana.
Latający?
Latający.
Ile on kosztuje?
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć. I tutaj?
Samiczka.
I cena?
Mieszaniec osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. Super. Dziękuję panu bardzo.
Proszę.
Aha, pierwszy baran tutaj sto dwadzieścia, tak? A tutaj pan mówi po czterdzieści pięć te mniejsze, tak?
Te, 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 te.
Te tutaj. Ok. I to mamy też jeszcze pawiki, mewki. I cena takich mewek, bo dość ładne są. dwadzieścia złotych sztuka, proszę bardzo. Dziękuję. I tu mamy boki, dekle, śląskie tarczowe. Ile kosztują? U pana taka sztuka ile kosztuje? pięćdziesiąt złotych. A ten z tymi wytartymi yy, bokami, ten cały biały? <laughs> No, też pięćdziesiąt. I winerka
czterdzieści.
czterdzieści. Super, dziękuję bardzo. Tu ma pan kogucika brahmy. Ile kosztuje taka brahma?
Stuwa.
Stuwa. Tutaj?
Tu też brak ma stuwa.
Stuwa. Tam dalej też pana są?
Tu są gołębie moje.
Proszę bardzo. Poczta.
Że, no, pocztowe.
Czy to są jakieś staropolskie?
Staropolskie, staropolskie.
No właśnie, staropolskie większe. Ile kosztują takie u pana?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych.
Rzeszowskie samiczki.
I cena takiej żółtej?
Stuwa.
Stuwa.
Tam po staropolskie.
No. I cena? Po trzy dychy. A tu pan jeszcze ma kanarki, tak?
Tak, tak.
I tu jeszcze na oknie chowają się kanareczki. Ile kosztują takie kanarki?
Gdzie stuwa, samczyki, samice siedemdziesiąt.
Samiczka siedemdziesiąt. Super. Dziękuję panu bardzo. Pawiki. Przeróżne. I cena
trzydzieści do pięćdziesięciu za sztukę.
trzydzieści do pięćdziesięciu za sztukę. Ładne, spokojne gołąbki. Tutaj też taka cena, nie?
Taka sama. U góry też taka.
I tu u góry mamy motyle warszawskie. Pan mówi, że też taka, taka cena. Też bardzo fajne, ozdobne gołąbki. Dziękuję panu bardzo. Tu mamy perlice, różne kolorowe.
Tak, tak.
Ile się cenią w tym roku?
W tym roku zwykłe po osiemdziesiąt, borier sto złotych.
Proszę bardzo. I tutaj mamy staropolski czy pocztowe?
No. Nie, pocztowe.
No. I kosztuje taki pocztowy
No pięć dych. Jest, jest tu Rumun, który kosztuje sto złotych.
pięć dych. Proszę bardzo. No jak przeciął z Rumunii, no to koszt się musi wrócić przelotu.
Tak. Tak, króliki po siedemdziesiąt.
Kulki po siedemdziesiąt.
No.
Tutaj mamy perliczki też w takiej samej cenie pewnie.
No, tak.
Tutaj to jakieś młode.
Po siedemdziesiąt złotych.
To są jakieś rasowe czy po Belgach?
No, po Belgach.
I tutaj Kalifornia.
Tak, to są młode y, trzy samiczki.
Trzy samiczki, proszę bardzo.
No.
I tutaj też pana klateczki? Już kolegi, to idziemy do kolegi.
Kolegi.
Dziękuję. I tu mamy teraz białe. Pięknie. I pan mówił, że tutaj te na dole kosztują pięćdziesiąt złotych króliki, a te wyżej zaraz wam pokażę osiemdziesiąt. A tu mamy te po osiemdziesiąt. Tu chodzi o to, że są większe po prostu i dlatego kosztują więcej, tak?
I tu mamy takie przeróżne. Dziękuję. I proszę bardzo, co tu u pana mamy? Jak...
Mamy czarne samiczki po trzydzieści złotych, samca Mulemansa za sześćdziesiąt złotych, białolotkę pra-, prawdopodobnie samica za dwadzieścia złotych, no i tu górnolotek za dychę.
Hmm? Tu mamy górnolotka tego malutkiego.
No.
Super. No i fajnie, dziękuję panu bardzo. Tu mamy pana mieszańca Belga z baranem, ale ma uszy proste. Ile kosztuje?
Sto dwadzieścia.
A czy nie, opadają mu uszy. sto dwadzieścia. I tutaj pan ma jeszcze koguciki, tak? Tak. Tutaj pan ma jeszcze w bagażniku kochinki i cenią się sto dwadzieścia złotych za parkę.
Sto dwadzieścia złotych.
Tak. Dziękuję. I tu mamy staropolskie i ceny są od stówki wzwyż. Jasne.
Konik zimnokrwisty, yy, typ sztumski.
Proszę bardzo. Szczyp jaki, jaki, jaki typ?
Sztumski typ.
Sztumski typ. I to jest oczywiście, oczywiście ogier.
siedem i pół ceny. Yy, półto-, dziewiętnaście miesięcy. Obłóczony już chodzi w zaprzęgu, siodło też przyjął.
Czyli chodzi w zaprzęgu, proszę bardzo. Czyli taki oswojony, można powiedzieć, że tresowany.
Yy, troszkę bryka dzisiaj, bo wystany.
Mhm.
No.
I wyszedł na zewnątrz, to wiadomo, że
Puszczony był w piątek.
super, fajnie. Ładny konik. Co jest koniku? I jeszcze pójdziemy do następnego konika.
A wygląda tak, jak pan mówi, jak konik polski, bo nie konik polski.
Jak konik polski, ale nie konik polski.
W paszporcie ma kuc wierzchowy wpisany.
Tylko mieszanka. Mhm.
No bo jakoś muszą opisać te.
I wiadomo, że on urośnie większy.
Urośnie, tak, bo to jest młoda, ona ma półtorej roku dopiero.
Mhm.
Ona jeszcze podrośnie i
Proszę bardzo. I kosztuje taka kobyła.
cztery trzysta.
Super. cztery trzysta, tak? Dziękuję panu bardzo. Co jest, koniku? Ty, bo mi zjesz za chwilę telefon. Po... No, zabrałem się po telefonie. Górnośląska, to jest parka czy dwa samczyki?
Nie, dwa samczyki.
Ile taka, ile taki samczyk kosztuje?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych i tutaj mamy staropolskie.
Staropolskie.
Proszę bardzo. I cena
No, w zależności od gołębi.
zależy od gołębi.
Od pięćdziesięciu do stu.
Super, dziękuję. I tu mamy u pana przeróżne pocztowe gołąbki. I dużo osób się pyta o numer, o te opale, prawda, czy tam jakieś inne, za chwilę pan poda. Co prawda tu więcej sprzedawców jest z takimi gołąbkami, ale to już jakiś numer będzie. Jaki to numer? Niech pan mówi.
siedem dziewięć siedem jeden dziewięć zero sześć cztery dwa.
Super. Dziękuję panu bardzo.
Belg żelazisty w takim odcieniu i kosztuje taki belg u pana rasowy sto pięćdziesiąt złotych. I tutaj mamy piękne srokacze. Pięknie się mienią, naprawdę ten kolor jest taki wyrazisty na tym białym. Ile kosztuje taki srokacz u pana? Też sto pięćdziesiąt. I naprawdę mają fajne to, to ubarwienie, takie znaczne, prawda? Tutaj nad oczami, w sensie te kółka pod oczami. Super wyglądają.
Wyciągnąć na kaczkę? Pokazać mu.
A proszę bardzo, możemy zademonstrować jednego srokacza. Jakie są cechy szczególne tych srokaczy? Ja bym pan...
Mocny pas tutaj. Ciemny pas. To są młode akurat, nie?
Mhm.
Tutaj mocny pas.
Czyli najważ-, najważniejszy jest ten pas tutaj na środku.
Tak, ten pas i centki musi być czarne, nie?
Mhm. Te centki on musi mieć tutaj na tych, na, na, na zadzie tutaj punkty.
Musi mieć punkty, punkty na zadzie.
I ta kropka tutaj pod okiem, tak?
Tak, musi też być, tak.
Mhm. Super. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję również.
I tutaj mamy, co tak się nadymało? To jakiś garłacz?
Tak jest, sami.
Proszę bardzo, samiec górnośląski, dwadzieścia ryś,
dwadzieścia złotych. Rysie też po dwie dyszki.
paw,
Pawie czterysta złotych para.
czterysta złotych para. Tu mamy strasera i też
No, straser pięćdziesiąt. A garłacze to tak po dwadzieścia, po dziesięć, w zależności.
i garłacz. Tu mamy jeszcze jakiegoś z małym dzióbkiem.
A to jest Mayfair Magany. No, to to dyszkę.
To dyszkę. Dzięki. Tu mamy mewki. Ile kosztuje taka mewka u pana? Ładny dzióbek, króciutki.
To jest sześćdziesiąt złotych ta para kosztuje, bo akurat to jest para cała.
Proszę bardzo. No to chyba ja do końca się nie znam na tych mewkach, ale widzę, że po tym dzióbku to chyba dobra cena. Jak na mewki.
Dobra, no wie pan, nie, nie wygórowane.
Niewygórowana cena.
No, taka cena.
I tutaj co? Staropolskie?
To są nie staropolskie, to są pocztowe, typowo pocztowe gołębie lotowane.
Nie. Pocztowy. Ale towane, proszę bardzo. I cena?
No, cena zależy, po, pi-, po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych. Super, dziękuję. I tutaj mamy żółciutkie pawiki, ogonki ładnie wywinięte. Ile kosztuje taka parka? Czy sto trzydzieści złotych parka.
sto trzydzieści parka.
O, teraz ładniej widać. I tutaj mamy karmazyny w cenie kurki, koguty.
siedemdziesiąt sztuka.
siedemdziesiąt złotych sztuka. Tu też pana?
Tak.
I tu mamy też mewki.
Meweczki. To są mewki, kurwa.
Ile kosztują takie mewki u pana?
pięć stów para.
pięćset złotych para. Ale widać ładne główki, krawatki. I tu mamy i tutaj watnamki w cenie sto sześćdziesiąt złotych.
Para, bat, para Batmanek. sto sześćdziesiąt.
Koguci taki czerwony, kurka taka żółciutka, nie?
Tak.
I tutaj mamy jakiegoś krymka?
Bo
Nie krymka, Boże, winer, winer.
to jest szek. Mówię szek.
No, różne mają, różne są te nazwy. Ile kosztuje taki z wyłupiastymi oczami?
Trzy stówy.
trzysta złotych.
Piękna główka. Im mniejsza główka, tym lepiej chyba, nie? Tak. I teraz tutaj też mamy kurki, koguty.
To są same koguty.
Same koguty tu są, same koguty. I ko kogucik ile u pana?
sześćdziesiąt za pięćdziesiąt oddam.
Za pięćdziesiąt przy dobrym targowaniu. Też pójdzie.
I para staropolskich.
I para staropolskich w cenie
A to staropolskie to osiem dych.
osiemdziesiąt złotych. Dziękuję panu bardzo. I pan tu jeszcze chce pozdrowić, proszę bardzo.
Tak, chciałem pozdrowić żonę, syna i całą rodzinę i wszystkich hodowców i hodowczyni.
Proszę bardzo.
I mogę jeszcze pomachać.
I może pan jeszcze pomachać. <laughs> Super, fajnie.
Dziękuję.
O, dziadek. Proszę bardzo, typowo śląsko, śląski gołąb. Piękny bok. Aż taki wielki, że aż wystaje z klatki. Ile koszt, ile kosztuje taki gołąb?
Po stówie.
Po stówie, proszę bardzo. Kurczę, abym je hodował, to bym sobie kupił, bo naprawdę są okazy.
Nabyć se
Okazy są takie, jak powinny być. No i tutaj mamy meweczki.
meweczki.
I tutaj cena meweczki
czterysta pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt. No piękne są. Jak ktoś hoduje mewki, no to wie, o co chodzi.
Nie tylko mewki pan hodujesz.
Ta.
Dziękuję bardzo. Inkubator. Ile taki inkubator u pana kosztuje?
No sto pięćdziesiąt złotych, to jest na trzydzieści jajek, ręczne obracanie.
Mhm. Ręczna ogólnie robota.
Tak, także tak.
Bardzo fajnie. I sprawdzony działa. I gołąbki co mamy tutaj.
No i tu gołąbki. Tu jest pawik indyjski.
Proszę, z czubeczkiem. I kosztuje
Tak, tu jest y, pawik y, bok.
mhm.
No i tu czeska samica i tu jest stawak biały, szczupko.
Biały, górnośląski. I ceny mniej więcej u pana
No tak, koło pięćdziesiąt złotych.
koło pięćdziesiąt złotych. Super. Fajnie. Dobra, dziękuję. Do następnego, do widzenia. Półtorej stówki za takiego barana. Proszę bardzo. Dziękuję. I tutaj mamy kurkę rosę z czarnym ogonkiem. Ile kosztuje?
czterdzieści pięć złotych, cztery miesiące.
I cztery miesiące. Super. I panie z kurnika?
Zawada.
Zapraszamy do kurnika.
Zawada koło Myślenic.
Koło Myślenic. Super, dzięki. Tu mamy u pana tak zwane basztardy. Ile kosztuje taki basztard?
sto, sto dwadzieścia.
sto, sto dwadzieścia, różna cena. I tutaj te kanarki kolorowe. W cenie?
Stówka, sto pięćdziesiąt, zależy który.
Zależy który. Super. Dziękuję panu bardzo. Tutaj mamy gołąbki pocztowe. Pan mówi, że po stówie. I tutaj mamy przeróżne. U drugiego pana. Tu standardy. Tu mamy piękne lachory. osiemdziesiąt złotych pan mówi za sztukę. Pas, gołąb z Pakistanu, tak? A tutaj mamy strasera. Straser kosztuje u pana? sto złotych. Proszę. Jakie ładne. Dziękuję bardzo. Mamy pocztowe. I tu pawiki. A pawik w jakiej cenie?
Proszę bardzo. Dzięki. Tu mamy rzeszowskie czy niemieckie?
Niemiecki.
Ja chyba nigdy nie, nie będę rozumiał tego gołębi. <laughs> Ile kosztuje taki niemiecki wystawowy?
Stówę jest.
Stówę. I tu mamy, proszę bardzo, siedzi sobie Mondain i rysie. Tutaj jaki. Jak kurka mała. Nawet większe od kury, nie? Nawet niektóre kury są mniejsze.
Jakie kury.
Dokładnie. Ile kosztuje taki Mondain?
dwieście złotych.
dwieście złotych. Ten też, tak?
Tak.
Proszę bardzo, jaki tutaj ma przód, jaką pierś. No i tutaj mamy rysia. I ryś kosztuje po stówie za sztukę. I tu mamy krymka, tak?
Tak.
Ładne są takie wybarwione. Ile taka parka?
Już cztery dyszki.
Cztery dyszki, proszę bardzo, cztery dyszki. A i to co, on nie ma zamiaru uciekać, nie? Nie ma. Daleko nie odfrunie taki, taki gołąbek. No i standardy tutaj, tak? Ile kosztują takie standardy?
To było nie, no. sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, stówę.
W zależności od sztuki. Super, dziękuję panu bardzo. I tutaj panie ma, pana mamy z czosnkiem. Za chwilę sobie czosnek kupię. Ile u pana taki czosnek? Aha, tu są ceny dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć, piętnaście, dziesięć.
Proszę bardzo. Chyba sobie wezmę ten konkretny. I co my tu mamy?
No. To jest gil.
Gila. Gil. Ile gil kosztuje?
A czterdzieści złotych samczyk.
Proszę bardzo. Tu jakiś brodawczak?
Grek, grek.
O, ostatnio był Hiszpan, teraz mamy Greka. Ile kosztuje?
Tak. A ta sama cena.
Ta sama cena.
Samica pawiczka pięćdziesiąt złotych.
Żółty ogonek. Tutaj mamy górnośląskie.
Kingi, tapicery.
Mhm.
To tak, taki same cenie, tak, pięćdziesiąt, czterdzieści.
pięćdziesiąt czterdzieści. Super. Dziękuję bardzo.
No.
I tu panowie mają klatki własnoręcznie robione. Ile ona tutaj ma? Z osiemdziesiąt centymetrów? No, ile kosztuje taka? Ile? dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt złotych. A te mniejsze ile pan mówi? Po pięćdziesiąt. Naprawdę super robota. Powiem tak, nie opłaca się robić, lepiej sobie kupić. <laughs> Tutaj mamy znowuż króliki. To są co? Ozdobne miniaturki, tak? I kosztują po trzydzieści. A te
Puszki po trzydzieści.
też po trzydzieści. Mamy parkę? Parka czubatki, ile kosztuje? Liliputka sto trzydzieści. Tutaj mamy też tą drobnicę. No a tutaj mamy baranka.
Tak, kotla sam.
Kota samica, proszę bardzo. I kosztuje sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia.
No i tutaj mamy
Samczyki, samice.
I przeróżne ceny. A te rude ile kosztują? Po stu. Dzięki. Ile kosztują takie krymki u pana ładne? A pawiki białe? Też osiemdziesiąt. To mamy co? To jest kapucyn czy perukarz? Kapucyn. A mniejszy. Ile kosztuje taki kapucynek? sześćdziesiąt złotych, proszę bardzo. I tu też mamy pawiki przeróżne. No, a tu jest perukarz, nie? I taki perukarz? Proszę bardzo, stówkę. Dzięki. Tu mamy czarnego miniora. Ile kosztuje taki minior u pana? Stówkę. A lawendowy Włoch?
Tak samo.
Tak samo. Tu mamy kurkę, proszę bardzo, jakieś łapcie ma obrośnięte. Co za kurka jest?
Brahma, Brahma.
Brahma.
Brahma lawenda.
Proszę bardzo. Tylko młoda.
Młoda, młoda, pół roku nie ma.
Mm. I tutaj mamy też Włochy.
Włochy.
I też stóweczka?
Młodsze, siedem dych.
siedem dych. Super, dzięki. Tutaj mamy gołąbki wysokolotne, przeróżne rasy. Od piętnastu złotych. I tu u pana co tu mamy? Staropolskie, tak? I cena takich staropolskich? Stuwa w górę. Zależy które. I tu tak samo mule manse, takie żółte. Dobrze mówię? Tutaj białe, czerwone. I ceny też u panów?
No i ale co ja zrobię?
Też stuwa. Tutaj też jest u pana?
Zapomniał.
Tutaj tak samo.
Jak to co, nie wiesz co? No, gołębie są u mnie. No kurwy syny, no cię...
I proszę bardzo, i przeróżne tutaj.
Calutkie białe?
Ile kosztują takie pawiki u pana? To jest za parkę?
Po sztuka, po czterdzieści złotych.
Po sztuk? Po czterdzieści złotych sztuka. Dziękuję bardzo. Piękne, bielutkie, w tym słońcu się ładnie mienią pawiki. O, jeszcze pulsują. Stówkę para. Ale pięknie wyglądają. W targu możemy się też zaopatrzyć w obrączki, różne rozmiary, na różne ptactwo. My mamy niemiecki wystawowy. W przeróżnych ubarwieniach. Jaka cena takiego niemieckiego? Jaka cena takiego niemieckiego?
Dwie stówki za sztukę.
dwieście złotych za sztukę. I tutaj mamy jakąś białą główkę. I kosztuje taka stóweczkę.
Stóweczkę za
I tu też, tak?
Tak samo.
I tu jakiś Budapeszt?
Nie, to jest
Winerek? Winerek. Ile taki winerek u pana? sto pięćdziesiąt złotych. Super, dziękuję bardzo. I to mamy tak, sierpóweczki piękne, ładne, które przeważnie siedzą na drutach telefonicznych.
Po dwadzieścia pięć.
<laughs> Ile kosztują takie?
Po dwadzieścia pięć cyfróweczka.
Po dwadzieścia pięć złotych.
Sztuka.
Proszę bardzo. Ładne mają sierpy. Tutaj mamy
To są z tych górnolotów, to po dyszce.
po dyszce,
Kasztany też dychę. To jest promocja po piątce.
po piątce, tutaj,
Perliczka osiemdziesiąt złotych, dwie kury, jeden kogut.
tutaj.
Pawiki po dwadzieścia pięć za sztukę.
Gąska Landers sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Kaczuszki są młode, to po siedemdziesiąt złotych widzicie.
Mhm.
Króliczki młode po srokaczach, czarne wyszły po trzydzieści pięć.
Po trzydzieści pięć. Te rude.
Te rude po sześćdziesiąt złotych samce, siedemdziesiąt złotych samiczka.
Mhm. Super. Dziękuję panu bardzo. I tu mamy bagiety. Po osiemdziesiąt złotych sztuka. Proszę, jakie mają długie dzioby. I tutaj pan ma też obrączki. Proszę bardzo, tu mamy żółciutką kozę, tak?
Tak, samiczka.
Ile kosztuje taka?
dziewięćdziesiąt złotych.
dziewięćdziesiąt złotych. A świergoty?
A sto dwadzieścia i osiemdziesiąt złotych, zależy jakie.
Super, dziękuję bardzo.
Kolor rozmaity.
Meweczki. Rozmaite. Ile kosztuje taki osobnik?
trzydzieści złotych sztuka się ceni.
trzydzieści złotych. A tutaj co to mamy? Kurę, kurę ten, stras, nie stras, strasery kury.
Spacery. Spacery, sroki.
<laughs> Pięknie, ja się tak mówię, bo strasznie duże są i dlatego mówię, że kura. Ile kosztuje taki duży straser u pana?
sto złotych para.
sto złotych para. I tu też mamy mewki.
Mewki, pięćdziesiąt złotych sztuka.
pięćdziesiąt złotych sztuka. Tu też pana jeszcze?
Tak, to jest wojskowe.
Przechodzimy dalej. Proszę bardzo, tutaj mamy pocztę i cena
Cena dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych sztuka. Dziękuję. Ile taka para u pana kosztuje? To jest parka?
Nie, to jest dwie kaczki.
Nie. Dwie kaczki, proszę bardzo. Ile kosztują?
siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych za sztukę. Tak. Super, panie, dziękuję bardzo. Ja już jestem po targu i po zakupach kupiłem sobie czosnek, dwie cukrówki. Także targ dla mnie jest udany. A co, mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. I do następnego. Cześć.